Hej, witam Was na moim kanale Na Rowerze Zbieram Złom. Pozdrawiam Was serdecznie. I co, lecimy z temacikiem. A dzisiaj troszeczkę inne ujęcie. Testuję sobie, jak się kameruje z góry. Zobaczymy, jak wyjdzie filmik. I co, lecimy z temacikiem. I co, dzisiejszym tematem odcinka będzie: powolutku sobie obcinam kabelki, końcówki różne i inne te na korowareczkę, bo już okres chłodny przyszedł i będę chciał powolutku ruszyć z skorowaniem kabelków i przygotowuję sobie już tak po przewody miedziane na korowareczkę. Na razie sobie tylko tak segreguję, obcinam i testuję też właśnie kamerowanie z góry trochę. Pierwszy taki dokładnie będzie taki test i test. <laughs> Tak się dziwnie czuję, ale to może kwestia przyzwyczajenia, nauczenia się. Widzicie, różne są przewody, różne. Już troszeczkę zrobiłem z tych. Końcóweczki odcinamy i jeszcze uważaj na tą rękę, bo jeszcze troszeczkę tutaj boli. Się ładnie się wtedy dźwignąć. Dobra, korowareczka sobie z tym rada, da radę. Tak nie nauczony jeszcze kamerowaniem. Ach. Więc ten obraz taki będzie troszeczkę ten, ale myślę, że na kwestia przyzwyczajenia. Sobie takie odcineczki dłuższe robię. Takie odcineczki, nie dłuższe, krótsze takie. Niektóre będą dłuższe, niektóre będą krótsze, ale gdzieś takie muszę sobie porobić.
Tak sobie powolutku wszystko szykuję. Ten przewód. Hmm. Ten jest ładny, ten sobie go zostawię. Bo czasem takie są te nietypowe. Tylko sobie skrócimy. O. Piszcie w komentarzach, jak możecie, jaki jest efekt filmiku, patrząc z perspektywy takiej, jak teraz jak nakręcuję. Takie dziwne uczucie, <laughs> ale to może nie nauczony, bo inaczej się na statywie, a inaczej też na kręcąc. Chwila prądu. Wszystko miedziuszkę odcinamy. Ja takich przewodów różnych to mam multum pozostawianych nowszych wtyczek, więc, więc pięćdziesiąt wtyczek mi niepotrzebnych. Przeważnie mam po trzy sztuki takie zostawione. Reszta idzie na przerób, na, na miedziuszkę, bo trzeba przerabiać towar. Ten zostaje. To on zostaje. Jest sporo tego do przerobienia, ale ja sobie przygotuję i będzie wszystko świetnie. Świetnie, jak to się mówi, na korowareczkę. Bo boli jeszcze ta ręka, jak nie wiem. Nie wiem, czy widać. Tu jest tak, no tu w środek, tak pach, ale już tak nie widać, ale boli jak nie wiem. Bo jeszcze chwilami czuję, jak ten jeden palec tak troszeczkę ciężko, ale to nic. Mniejsza z tym. Przejdzie. Jak to się mówi, do wesela się zagoi. O, już troszeczkę kabelków przygotowanych na korowareczkę. Pach, pach. W domku miejsce sobie już robię na przerobienie. Tu już mam takie podcinane krótsze elementy. Już różnorakie. Ciach, korowareczka swoje zrobi pierwszą warstewkę. Potem tamto sobie ustawię i będę na razie obierał, skorował jedną średnicę. I tak będę sobie po kolei przerabiał wszystko miedź. Na razie śpieszy mi się, żeby jak najwięcej przerobić.
Ile przerobię, tyle sprzedam. A czy sprzedam? Zobaczymy. Też nie musi być w tym roku wszystko sprzedawane. Mogę sobie sprzedać, kiedy przyjdzie czas. I wiadomo, że okres zim chłodny i zimowy to cena miedziuszki jest, też jest fajna, nie? Tu jeszcze poodkręcam. Tu będzie aluminium troszeczkę. Tu będzie była płytka. No, tu będzie troszeczkę na korowareczka. Ten kabel nawet może iść cały na korowareczkę. Pierwszą tą warstwę sobie zjadę, potem te malutkie przewodziki, wtyczki różne, te to one idą do wtyczek, przerobię sobie. Tu widzicie, jest pełno różności. No i tak sobie dzisiaj tutaj przyszykowuję i pewnie od tego tygodnia, jak troszeczkę wstanie mi ta ręka te, to zacznę sobie działać. Może od przyszłego nie goni mnie nic, spokojnie sobie wszystko poogarniam. Teraz dzisiaj testuję właśnie nagrywanie. Tak się dziwnie czuję, ale myślę, że może być nawet fajne, fajne kręcenie filmików. Gdzieś z terenu może, nie wiem. Piszcie, jaki efekt. Bo ja, u mnie to jest takie, wiecie, inaczej jak ktoś inny widzi. I co, nie będę zwlekał. Pozdrawiam was serdecznie. I co? Do następnego, koleżanko i kolego. Jak się uda, zostaw suba. Kabelki lecą, a ja działam dalej.